Księga Rodzaju, rozdział 33.
A gdy Jakub podniósł oczy swoje, zobaczył, że Ezaw nadchodzi, a z nim 400 mężów. Rozdzielił więc dzieci pomiędzy Leę, Rachelę i dwie służące. Na przedzie ustawił służące wraz z ich dziećmi, Leę z jej dziećmi za nimi, Rachelę zaś z Józefem na końcu. Sam natomiast poszedł przed nimi i pokłonił się 7 razy aż do ziemi, zanim zbliżył się do brata swego.
To, co tutaj jest opisane, musiało nastąpić zaraz po zakończeniu walki Jakuba z Bogiem. Przeprawił wcześniej swoją rodzinę na drugi brzeg potoku Jabok, wrócił na przeciwną stronę i tam mocował się z Bogiem przez całą noc, a gdy Bóg go w końcu pobłogosławił, wrócił na drugą stronę potoku. Nie mógł iść szybko, bo utykał i spotkał wkrótce potem Ezawa. To, jak uszeregował rodzinę, pokazywało, kogo kochał bardziej, kogo mniej. Sam stanął na czele, czyli chciał, żeby gniew Ezawa skupił się przede wszystkim na nim. Za sobą ustawił służące i ich dzieci. Gdyby Ezaw go zabił i chciał jeszcze zabić kogoś, no to tych służących i ich dzieci najmniej byłoby mu żal. Za nimi stały dzieci Lei i sama Lea, a na samym końcu, czyli tam, gdzie szansa ocalenia była największa, Rachela z Józefem.
Ezaw wybiegł naprzeciw niego, objął go, rzucił mu się na szyję i ucałował go. I rozpłakali się.
Okazało się, że niepotrzebnie się martwił. Ezaw nie miał złych zamiarów. Przynajmniej w tym momencie, kiedy się spotkali, okazał mu dużo serdeczności. Kiedy dowiedział się, że Ezaw idzie naprzeciw niego z 400 ludźmi, to myślał, że Bóg stracił kontrolę nad wydarzeniami, że Ezawa nie jest w stanie powstrzymać. Okazało się, że się mylił, że Bóg zadbał o wszystko.
A gdy Ezaw podniósł oczy i ujrzał żony i dzieci, rzekł: a ci kim są dla ciebie? Odpowiedział: to dzieci, którymi Bóg łaskawie obdarzył sługę twego. Potem przybliżyły się służące z dziećmi swymi i pokłoniły się. Przybliżyła się też Lea z dziećmi swymi i pokłoniły się.
Potem przybliżył się Józef i Rachela i pokłonili się.
Cała rodzina Jakuba przywitała się z Ezawem w tej kolejności, w jakiej Jakub ją ustawił.
A Ezaw rzekł: co ma znaczyć cały ten twój obóz, który spotkałem? I odpowiedział: chcę zdobyć życzliwość pana mego. Wtedy rzekł Ezaw: ja mam dosyć, bracie mój, zatrzymaj sobie to, co twoje.
No, okazało się, że te wszystkie prezenty wysłane Ezawowi też nie były potrzebne. Bóg poradziłby sobie bez tego wszystkiego.
Rzekł Jakub: o nie, proszę cię, jeślim zdobył życzliwość twoją, przyjmij dar mój ode mnie, bo oglądałem oblicze twoje, jak się ogląda oblicze Boga, i przyjąłeś mnie łaskawie. Przyjmij, proszę, upominek mój, który ci złożyłem, gdyż Bóg był mi łaskawy i mam wszystko. A gdy usilnie nalegał na niego, przyjął.
Ostatecznie Jakub skłonił Ezawa, żeby jednak przyjął te wszystkie stada, które mu ofiarował. Wiedział, że Bóg daje mu wszystko i nie był skąpy.
A potem rzekł: ruszajmy w drogę i chodźmy, a ja pójdę z tobą. Odpowiedział mu Jakub: Pan mój wie, że dzieci są jeszcze wątłe. Muszę też mieć wzgląd na owce i krowy, które karmią młode. Jeśli popędzi się je przez jeden dzień, zginie całe stado. Niech Pan mój jedzie naprzód przed sługą swoim, a ja będę ciągnął powoli, w miarę jak nadąży bydło, które jest przede mną, i jak nadążą dzieci, aż dojdę do pana mego, do Seiru.
Najwidoczniej Ezaw zaprosił Jakuba do siebie, żeby z nim zamieszkał. Jakub nie odmówił wprost, ale dyplomatycznie się wymawiał, że nie może dotrzymać mu kroku. Chciał jednak, żeby to spotkanie trwało jak najkrócej. Nie wierzył, że uczucie Ezawa do niego jest trwałe.
Wtedy rzekł Ezaw: pozwól tedy, że zostawię z tobą kilku z moich ludzi. A on odpowiedział: po cóż to, bylem tylko zdobył życzliwość pana mego. Tego dnia udał się Ezaw w drogę powrotną do Seiru.
Ezaw ofiarował także pomoc w postaci swoich służących, ale Jakub grzecznie odmówił także tego. Najwidoczniej uważał, że ani z samym Ezawem, ani z jego ludźmi nie będzie w stanie na dłuższą metę żyć w harmonii.
A Jakub wyruszył do Sukkot i zbudował sobie dom, a dla stad swoich wystawił szałasy. Dlatego nazwano to miejsce Sukkot.
Sukkot to znaczy szałasy. Ezaw wrócił do siebie, a Jakub najwidoczniej chciał w Sukkot pozostać na dłużej.
Na koniec dotarł Jakub szczęśliwie po powrocie z Paddan Aram do miasta Sychem w ziemi kananejskiej i rozbił obóz pod miastem. Kupiwszy za 100 srebrników od synów Hamora, ojca Sychema, część pola, na którym rozbił swój namiot.
Później przeniósł się z Sukot do miejsca pod miastem Sychem. Tam kupił ziemię, czyli z kolei tam chciał się zatrzymać na dłużej. Wolał mieszkać tam niż z Ezawem.
Tam też postawił ołtarz i nazwał go Bóg jest Bogiem Izraela.
Na tym ołtarzu pewnie złożył jakąś ofiarę dziękczynną za to, że Bóg tak rozwiązał jego problem z Ezawem i też już zaczął się przyzwyczajać do swojego nowego imienia Izrael.
Jak wspaniałe są wszystkie Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Wierne są Twe drogi, sprawiedliwy Boże, wielki Królu narodów. Któż by nie uczcił Ciebie, jesteś godzien czci. Któż by się nie bał Ciebie, Ty święty jest. Przyjdą wszystkie ludy, pokłon Ci oddadzą, gdy ujawnią się Twe wyroki. Alleluja, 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 amen. Laj, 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 laj. Jak wspaniałe są wszystkie Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Wierne są Twe drogi, sprawiedliwy Boże, wielki Królu narodów. Któż by nie uczcił Ciebie, jesteś godzien czci. Któż by się nie bał Ciebie, Ty święty jest. Przyjdą wszystkie ludy, pokłon Ci oddadzą, gdy ujawnią się Twe wyroki. Alleluja, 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 amen. Laj, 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 laj.